Witam pierwszy biolchem, czteroletni. Tak, przechodzimy do kolejnego tematu z klasy drugiej, tak naprawdę już do kolejnego tematu z elektrostatyki. Dzisiejszy temat tak naprawdę będzie, gdyby było to na lekcji, to byłoby naprawdę niewiele do pisania, parę linijek, paręnaście linijek, a tak naprawdę to byłaby lekcja całkowicie prawie że pokazowa. I zrobimy ją, tak? Jak jest tam ktoś przewodniczący klasy, niech sobie zanotuje, Kamiński pokazuje doświadczenia z elektrostatyki. Dobrze? We wrześniu, jak wrócimy do szkoły. Ale przejdźmy do teorii, bo w zeszłym tygodniu mówiliśmy, chyba formalnie, oficjalnie w tym tygodniu, w poniedziałek na lekcji. Ta lekcja jest dzisiaj, będzie w nocy, ale tak naprawdę jest to lekcja poniedziałkowa. Więc mówiliśmy na ostatniej godzinie o podstawowych wiadomościach z budowy atoma, takiej budowy atomu, która jest istotna z punktu widzenia elektryczności, czyli tak naprawdę chodziło o ten elektron, który krąży wokół jądra atomowego, tak? Ten elektron, który można wyrwać z atomu lub ewentualnie do atomu dostarczyć ten elektron, czyli zjonizować go, tak? Mamy jon dodatni lub jon ujemny. I to jest bardzo istotne w kontekście tego, o czym chciałem dzisiaj powiedzieć, o czym dzisiaj byśmy sobie poopowiadali i pokazali doświadczalnie na lekcji. Czyli przypominam, najważniejsza rzecz istotna, czyli to, że możemy manipulować tylko elektronem, że tak się wyrażę, manipulować, tak? Czyli możemy elektron zabierać, elektron dostarczać do jakiegoś ciała, tak? Tylko i wyłącznie cząstkami naładowanymi ujemnie, elektronami, tak? Elektrony walencyjne najczęściej się nimi się, tak w cudzysłowie, bawimy. No dobrze. A jaki jest sam temat? Temat byłby właśnie o przypomnienie też z tego, co było w szkole podstawowej z pewnością, o sposobach elektryzowania ciał, tak? W jaki sposób to możemy naelektryzować ciała, co tam się wewnątrz dzieje, bo to jest najistotniejsze, tak? No właśnie, co się dzieje w trakcie elektryzowania i jakie są metody tego elektryzowania? Mieliście bodajże w szkole podstawowej trzy sposoby elektryzowania: przez tarcie, przez dotyk i przez indukcję, tak? Więc po kolei przez tarcie. No to tutaj oczywiście nie trzeba dużo dyskutować. Mam dwa ciała, czyli tutaj jakieś futerko, czyli jakiś polarek, tak? I chcę coś naelektryzować, więc biorę ten polarek. Biorę. O, tutaj same tworzywo sztuczne, no ale nie wiem. Pisak jakiś, tak? I pocieram, bawię się i pocieram. Ja w szkole mam tak fajne rurki do pocierania, lepsze niż te laski ebonitowe nawet, które są normalnie. I próbuję. Tak, nic się nie dzieje. Tak, mocniej. Nic się nie dzieje. A inny pisak.
Linijka byłaby lepsza już. Też nic się nie dzieje. Ale załóżmy, że się dzieje, tak? Jednak mimo wszystko. Założyć zawsze można. No dobrze, załóżmy, że jednak naelektryzowałem. Przyciąga jakieś skrawki papieru, włosy tak na głowie czyjeś tam podnosimy. Co się dzieje? Co się dzieje w trakcie elektryzowania przez dotyk, że ten ładunek tutaj się pojawia? Przypominam, jest coś takiego jak zasada zachowania ładunku elektrycznego. Ładunek się nie może pojawić znikąd. On się skądś musi tutaj wziąć. Skąd? Z bluzy. Tak? Z futerka jakiegoś. Ja tam mam takie ładne futerko w szkole. No właśnie, czyli jeżeli tutaj dostarczyliśmy jakiegoś ładunku, to tutaj trzeba było go zabrać. Jeżeli tutaj, no tworzywo sztuczne, to tworzywo sztuczne elektryzuje się z reguły ładunkiem ujemnym, czyli tutaj mamy nadmiar elektronów. Pojawiło się nadmiar elektronów, to tutaj musiał się pojawić ich niedobór, tak? Jeżeli tutaj mam ładunek rzędu, na przykład, załóżmy, strzelam oczywiście, jednego nanokulomba, to skąd on się wziął? Tylko stąd. I tutaj mam jaki ładunek? Też jednego nanokulomba. Tylko że tu jest minus, a tu jest plus. Tu jest nadmiar elektronów, tu jest niedobór elektronów tak naprawdę. Jasne? Czyli jak mamy tarcie, to trzemy jedno ciało drugie, to ciało niebieskie i czerwone. I jak się one elektryzują? Elektryzują się ładunkiem o tej samej wartości. Ładunki są jednakowe co do wartości, ale przeciwnego znaku. Także jeżeli wcześniejszy ładunek był łączny zerowy, to po naelektryzowaniu, mimo że oba mają ładunki jakieś, ale sumaryczny ładunek jest zerowy, tak? To tak jak byłoby 0 na początku, a potem byłoby plus 5 i minus 5. Łącznie plus 5 i minus 5 daje mi też 0, tak? Więc tutaj coś mamy podobnego. Na tym polega elektryzowanie przez tarcie. Następny sposób to jest elektryzowanie przez dotyk. Co się dzieje? Co potrzebujemy w tym przypadku? Potrzebujemy ciało już wcześniej naelektryzowane, na przykład przez tarcie, tak? I ciało nienaelektryzowane, drugie ciało jakieś nienaelektryzowane, wezmę drugi pisak. Dwa czerwone, dwa czerwone, tylko że inne. To jest naelektryzowane, ten cienki, ten grubszy jest nienaelektryzowany, tak? I teraz co się dzieje? Dotyk nazwa, czyli mówię, czyli dotykam. Ładunek przepłynie? Jak najbardziej przepłynie. Tak? Jeżeli drugie ciało będzie przewodnikiem prądu, to ładunek się rozejdzie po całym przewodniku. Jeżeli to będzie izolator, to tylko ładunek zgromadzi się tam, gdzie ja dotykam. Nie rozejdzie się wszędzie po całej objętości. Przypominam, przewodniki mają elektrony swobodne, które mogą się swobodnie przemieszczać w obrębie całej objętości materiału, tak całej objętości przewodnika prądu.
Czyli przewodnika prądu, czyli mogą przemieszczać się elektrony właśnie swobodne. A jak nie ma elektronów swobodnych, czy prawie ich nie ma, bo tak naprawdę zawsze coś tam jest, tak? Ale prawie ich nie ma, no to ładunek się nie rozchodzi po całości, tylko jest tam, gdzie dotykam. Tu jest ciało naładowane, to jest ciało nienaładowane wcześniej, tak? Co się dzieje z ładunkiem? Przepływa. Skąd? Z ciała naładowanego na nienaładowane. Zgadza się? I tak, i nie. Bo może być odwrotnie. Kiedy? Przypominam, że możemy manipulować tylko elektronami. Tylko elektrony mogą się przemieszczać z jednego ciała na drugie ciało. To popatrzmy. Jeżeli mamy wcześniej ciało nienaelektryzowane, czyli 0. Tutaj napisałem górze i w środku 0 i ciało naładowane najpierw ujemnie, no to tu jest nadmiar elektronów, to jest ich w sam raz. To jak dotkniemy, to tam, gdzie jest nadmiar elektronów, przeskoczy, przejdzie do tego ciała, gdzie jest ich jakby odpowiednia ilość. Także ładunek byłby zerowy, nie było ładunku elektrycznego. Ale teraz jak dotknę, elektrony przepłyną, więc tutaj też się naelektryzuje. Ładunek przepływa z ciała naładowanego na nienaładowane. Ale gdy ciało naładowane będzie naładowane dodatnio, a nienaładowane mamy oczywiście zerowe, to teraz przy dotknięciu tu jest niedobór elektronów, to jest ich w sam raz, więc co się stanie? Będzie chciało wyrównać, czyli elektrony teraz z ciała nienaładowanego przejdą na ciało naładowane. Jasne? Co się wtedy dzieje? W przypadku tym, co mówiłem na początku, to było minus, to było 0. To teraz, jak te elektrony przejdą stąd tu, to jaki ładunek będzie na ciele wcześniej nienaelektryzowanym? Też ujemny. Tu był minus, tu też jest minus, czyli, a tutaj też oczywiście zostaje jeszcze jakiś minus. To nie jest tak, że wszystkie elektrony przepłyną, tak? Więc będzie minus, ale oczywiście odpowiednio mniejszy minus. Mniejszy ładunek będzie co do wartości bezwzględnej, ale będzie. Tutaj się pojawi minus, tak? Także łączny ładunek obu ciał musi być taki sam, jak był na początku na pierwszym. Tak samo jest tutaj. Tu jest plus jakiś, ładunek przepłynie z ciała nienaelektryzowanego na naelektryzowane. Będzie wtedy mniejszy niedobór elektronów, czyli będzie mniejszy plus, ale wtedy będzie ale się też pojawi niedobór elektronów w tym pierwszym ciele, nienaładowanym wcześniej. Czyli też będzie miał ładunek dodatni się zrobi. Czyli to będzie miało plus i to będzie miało plus, tak? Łączny ładunek tych obu po dotknięciu będzie taki sam jak tego pierwszego naładowanego przed dotknięciem, tak? Czyli w jaką stronę ładunki przepływają, zależy od tego, jaki jest ładunek ciała naładowanego na początku, tak? Tego pierwszego ciała naładowanego. No właśnie. Czyli po pierwszy raz powtarzam. W elektryzowaniu przez tarcie ładunek przepływa pomiędzy pocieranymi ciałami, z jednego ciała na drugie ciało.
Elektryzują się oba ciała ładunkiem przeciwnego znaku, ale co do wartości te same są, tak? Wartości. W elektryzowaniu przez dotyk mamy ciało naelektryzowane i ciało nienaelektryzowane. Poprzez dotyk ciało nienaelektryzowane uzyskuje ten sam znak ładunku, to ciało naelektryzowane, ten sam. Tu było 0, to też pojawia się minus, bo tutaj przypłynęły elektrony. Tu było 0, oddał elektrony, więc tu też pojawi się plus, tak? Czy ładunek rozdziela się porówno po połowie między ciałami? Bardzo rzadko. Tylko wtedy by się to dostało, gdy oba ciała byłyby zbudowane z przewodników i dokładnie tych samych rozmiarów i kształcie. To wtedy na pół by się przydzieliło, tak? Ale normalnie to jest zupełnie, zupełnie inaczej, tak? To trzeba było przeanalizować, czy to jest przewodnik, czy nie przewodnik, czy izolator. To trzeba się zabawić. Tak? Takiej ogólnej zasady, jak to się dzieje, nie ma, chyba żebym powiedział, tak długo ładunek przepływa, aż się potencjały wyrównają, tak? Ale to jest chyba nie na poziomie podstawowym. No dobra. Więc mamy drugi sposób i trzeci sposób, elektryzowanie przez indukcję. Czyli inaczej mówiąc, elektryzowanie na odległość. Coś, co tutaj się dzieje, moi drodzy. Załóżmy, że zbliżam ciało naelektryzowane do nienaelektryzowanego. Co się dzieje? Zbliżam, nie dotykam i nie pocieram. Nie ma fizycznego przepływu ładunku, bo przy pocieraniu ładunek przepływa z jednego na drugie. Przy dotknięciu przepływa ładunek z jednego na drugie. Tutaj nie ma przepływu ładunku. Jasne? Jest oddziaływanie na odległość, stąd to jest oddziaływanie właśnie, elektryzowanie przez indukcję, przez wpływ. Jedno ciało wpływa na drugie, ale nie ma przepływu fizycznego ładunku. Co się dzieje? W ciele nienaelektryzowanym to jest plus. Załóżmy, że to jest przewodnik. Tam są elektrony swobodne, one mogą swobodnie się przemieszczać. Co się dzieje? Ten plus przyciąga do siebie elektrony swobodne z tego ciała nienaładowanego, czyli one podążają w stronę plusa. Czyli gromadzą się po tej stronie ciała nienaładowanego, ale wtedy po drugiej jest ich niedobór. Więc wtedy po drugiej pojawi się ładunek dodatni. Całość jest ciągle elektrycznie obojętna, ale ładunek się rozsunął. Tutaj minus, tu plus. I tyle. Jeżeli tym ciałem byłby nie przewodnik, ale izolator prądu, tutaj rysunek nieczytelny, mam drugi. Jeżeli to byłby izolator prądu, to nie ma elektronów swobodnych, więc wtedy pod wpływem ciała naładowanego w obrębie cząsteczki następuje rozsunięcie ładunku. Minus przy plusie, a plus oddalony od tego ładunku ciała naładowanego. Tak? Czyli ładunek przeciwnego znaku jest przy ciele naładowanym, od strony ciała naładowanego, ale tylko w obrębie cząsteczki. Tak? Plus, minus, plus, minus, plus, minus, plus, minus, plus, minus, plus, minus. Tak? Wszędzie jest coś takiego. Tak?
Przewodnik, izolator. I teraz jeżeli mamy tu taki przewodnik, i teraz jeżeli ja bym ten przewodnik w trakcie zbliżenia ciała naładowanego, o, ja nie widzę, co się dzieje, tak, bo niechcąco panel dotknąłem, dotykowy. I teraz ten przewodnik bym rozdzielił na pół i rozsunął, to bym miał naelektryzowane dwa kawałki przewodnika. Jeden ładunkiem ujemnym, drugi ładunkiem dodatnim. Tak? Ja tutaj podaję przykład ciała naładowanego dodatnio, tu i tu, ale gdyby tu było ciało naładowane ujemnie, to ten ładunek tutaj by się rozsunął odwrotnie, w drugą stronę. Tutaj też byłoby w drugą stronę. Tak? Więc tutaj nie ma większego znaczenia, co zbliżymy tak naprawdę. Elektryzowanie przez indukcję, przez wpływ na odległość, tak? Polega to na rozsunięciu ładunku w obrębie ciała nienaelektryzowanego pod wpływem ciała naelektryzowanego. I przy okazji widać, dlaczego ciało naelektryzowane przyciąga do siebie ciało nienaelektryzowane. Dlatego jak ja mam linijkę naelektryzowaną, bliżej do włosów przyciąga, bliżej do jakiejś kartki przyciąga. Teoretycznie według prawa Coulomba, które mieliście w podstawówce, nie powinien przyciągać. Ciało naładowane i nienaładowane nie powinno oddziaływać, ale oddziałują. Dlaczego? Bo w ciele nienaładowanym pod wpływem ciała naładowanego następuje rozsunięcie ładunku i zwróćcie uwagę na jedną ciekawą rzecz. Minusy w ciele nienaelektryzowanym są bliżej tego ciała naładowanego niż plusy. Wniosek: przyciąganie między tym minusem a tym plusem będzie większe niż odpychanie między tym plusem a tym plusem. Czyli ciało naładowane bardziej przyciąga ciało nienaładowane niż je od siebie odpycha. Podobnie jest z izolatorami. Minus jest bliżej, przeciwny znak jest bliżej, więc jest bliższe przyciąganie niż odpychanie. Całość jest elektrycznie obojętna, tak, jako całość. Ale ładunek rozsunął się, więc następuje oddziaływanie z tym rozsuniętym ładunkiem. No i wtedy ma ciało przyciągane do siebie, tak? Ciało nienaładowane jest przyciągane, czy przyciągają się wzajemnie z ciałem naładowanym, tak, zawsze. Mimo że wydawać się mogło, że tak nie powinno być. No i tym miłym akcentem to jest koniec. Bodajże jak sobie tak pomyślę, to może być ostatnia nasza lekcja faktycznie. Dlaczego? Bo tak. A nie, właśnie nie wiem, nie, teraz to się zmieniło, bo jak było, bo myślałem o maturach. Na pewno to jest lekcja z 1 czerwca, tak? To jest 1 czerwiec. 8 czerwca są matury, język polski, więc to lekcji nie ma. Tak? Te 3 dni lekcji klasy 1-2 nie mają. Potem jest 1, 8, 15 i 22 też są jakieś matury, ale pierwotnie to tam była chemia. Wiem, że w czasie chemii mamy wolną u nas w szkole, ale fizyka już też miała być wolna na fizykę, ale to już chyba nie jest poniedziałek.
Więc nie wiem, czy lekcja będzie. Nie, 15 lekcji na pewno nie będzie, bo ja jestem na maturze? No nie pamiętam. Jakoś, no wiem, że 15 też mam być na maturze, tak? A 22 już chyba nie. Więc 22 jeszcze może będzie jeszcze jedna lekcja i to będzie koniec, więc jeszcze może będzie jedna lekcja, tak? No w takim razie to na razie tyle. Do zobaczenia właśnie następnym razem. Tak to powiedzmy.